Ze studia Voice House PopCulture in Brief Jarosław Kuźniar. Ruszył Festiwal Filmowy w Cannes, jedno z najważniejszych wydarzeń w świecie kina. Tegoroczną edycję otworzy francuska komedia Live One Day w reżyserii Amélie Bonnin. Przewodniczącą jury jest Juliette Binoche. Filmy oceniają także m.in. Halle Berry, Carlos Rodriguez i Jeremy Strong. W konkursie głównym o Złotą Palmę rywalizują 22 filmy. Poza konkursem reżyserskie debiuty pokażą m.in. Scarlett Johansson i Kristen Stewart. Widzowie obejrzą m.in. Mission Impossible: The Final Reckoning z Tomem Cruise'em oraz Highest to Lowest w reżyserii Spike'a Lee. W czasie festiwalu Robert De Niro odbierze honorową Złotą Palmę za całokształt twórczości. Oprócz pokazów filmowych, festiwal w Cannes to także największy na świecie rynek filmowy. Marche du Film, który co roku przyciąga ponad 15 tysięcy profesjonalistów z branży, od producentów przez dystrybutorów po reżyserów, którzy szukają wsparcia do swoich projektów. Ruszył także konkurs piosenki Eurowizji. Zmiany w regulaminie wzbudzają kontrowersje. Jedną z najgłośniejszych decyzji jest zakaz prezentowania na scenie flag innych niż narodowe. To oznacza, że w tym roku nie zobaczymy symboli wspierających społeczność LGBT+, ani flag wyrażających chociażby solidarność z Ukrainą. Według organizatorów ta zmiana ma przywrócić apolityczny charakter konkursu. W tegorocznej Eurowizji Polskę reprezentuje Justyna Steczkowska z utworem Gaja. Artystka wróciła na tę scenę po 30 latach. Gdy nagrywam ten odcinek PopCulture in Brief, nie wiadomo jeszcze, czy przeszła do finału, ale mocno trzymamy za to kciuki. Widzowie będą mogli głosować na swoich faworytów zarówno za pomocą SMS-ów, jak i online. Organizatorzy liczą na rekordową frekwencję, a zmiany w regulaminie, mimo kontrowersji, mają przyciągnąć jeszcze większą liczbę widzów. Ponad 400 brytyjskich artystów pisze do premiera w sprawie AI. Elton John, Dua Lipa, Florence Welch z Florence and the Machine, a także Sir Ian McKellen wzywa do dostosowania prawa autorskiego do błyskawicznie rozwijającej się sztucznej inteligencji. Twórcy boją się, że brak odpowiednich regulacji może prowadzić do oddania ich dzieł firmom technologicznym bez ich zgody. List popiera poprawkę do ustawy o danych, która zobowiązuje deweloperów AI do przejrzystości, na jakich utworach trenują swoje modele. Autorzy listu podkreślają, że bez takiej ochrony pozycja Wielkiej Brytanii jako kreatywnej potęgi może być zagrożona. Rząd odpowiada, że rozmawia z każdą ze stron, żeby znaleźć równowagę między rozwojem AI a ochroną interesów twórców. Taylor Swift została wezwana na świadka w toczącym się procesie pomiędzy Blake Lively a Justinem Baldonim. Proces dotyczy zarzutów o mobbing, do którego miało dojść w czasie produkcji filmu It Ends With Us. Swift od lat przyjaźni się z Lively, ale nie brała bezpośredniego udziału w pracach nad filmem. Pojawiła się jednak w dokumentach sądowych jako osoba, która rzekomo wspierała Lively w kwestiach kreatywnych. Przedstawiciele piosenkarki zaprzeczyli tym doniesieniom, mówiąc, że jej jedynym związkiem z produkcją było udostępnienie utworu do ścieżki dźwiękowej filmu.
Nazwali wezwanie jej na świadka próbą wykorzystania sławy Taylor Swift do przyciągnięcia uwagi mediów i podkreślili, że artystka nie miała żadnego wpływu na decyzje produkcyjne filmu. Spór między Blake Lively a Justinem Baldonim rozpoczął się w grudniu 2024 roku, kiedy aktorka oskarżyła reżysera o molestowanie seksualne i toksyczną atmosferę na planie. W odpowiedzi Baldoni wniósł kontrpozew na 400 milionów dolarów, zarzucając Lively i jej mężowi Ryanowi Reynoldsowi zniesławienie oraz próbę wymuszenia. W warszawskich Łazienkach Królewskich rozpoczął się sezon koncertów chopinowskich. Recitale fortepianowe będą odbywać się w każdą niedzielę o 12 i 16, tradycyjnie pod pomnikiem Fryderyka Chopina. Koncerty chopinowskie w Łazienkach Królewskich od lat przyciągają miłośników muzyki klasycznej zarówno z Polski, jak i z zagranicy. W tym roku na scenie pojawią się także młodzi pianiści, którzy zakwalifikowali się do eliminacji konkursu chopinowskiego. To okazja, żeby usłyszeć ich przed wielkim występem na jednej z najważniejszych scen pianistycznych świata. Wstęp na wszystkie koncerty jest wolny. Sezon koncertów chopinowskich potrwa do 7 września. To było PopCulture in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief. Wszędzie tam, gdzie lubicie słuchać podcastów. W aplikacji Voice House Club możecie tego briefa także przeczytać. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.